Witam wszystkich. Chcę Wam dzisiaj pokazać deskę SPLEENE. Jest to deska model typu door. Jest to przód deski. Jak widać, jest nowiutka, w folii zapakowana. Może na coś się uda tutaj. Jak widać, jest to model door 59, wymiary 159 na 45. Jeśli chodzi o design, identyczny ma model większy, tak zwany Most Door. Pokażę Wam z tyłu, jak wygląda. To jest tylna spodnia część deski. Jak widać, deska ma tutaj mocowania do finek. Są one położone asymetrycznie, identycznie na dole. Okay. Do deski w komplecie oczywiście mamy tutaj komplet potrzebnych nam elementów, czyli mamy dwa padsy na stopy, rączka, komplet fin, śrubeczki oraz oczywiście footstrapy. Dwie sztuki, jak widać, <clears throat> co jest bardzo ważne, footstrapy mają tutaj taki bardzo fajny system Memory Foam to Reach, czyli jest to system, który dopasowuje się do stopy zawodnika czy osoby pływającej.